Cześć! Witam Cię w kolejnym spotkaniu o niepokojących rzeczach. Mitologię niektórzy uważać będą jako zwykłe legendy, czy też bajki. Dla wielu to jednak wyjaśnienie wielu rzeczy, które dzieją lub działy się na naszym świecie. Dziś zagłębimy się w jedną ze starszych mitologii, mianowicie mitologię egipską. Porozmawiamy o Bogu przedstawianym jako szakal lub pół człowiek, pół szakal. Porozmawiamy o Anubisie. ANUBIS był egipskim bogiem mumifikacji przedstawianym z głową szakala. Mimo że związany jest ze śmiercią i pogrzebami, to sam nie jest bogiem śmierci, a tylko i wyłącznie opiekunem zmarłych. W języku starożytnego Egiptu był znany jako Inpf. Najstarsza wzmianka o nim pochodzi z tekstów piramid z okresu Starego Państwa, gdzie łączony jest z pogrzebem faraona. W tej epoce był najważniejszym bogiem związanym ze śmiercią, lecz w średnim państwie zastąpił go Ozyrys. Przydomek Anubisa, ten, który jest na swoim pagórku, miał być ściśle związany z jego rolą i podkreślać, że jest on strażnikiem umarłych i miejsc świętych, w tym wypadku cmentarzy. A ten, który jest w miejscu balsamowania, zaznaczało jego udział w procesie mumifikacji. Wizerunek Anubisa, czyli szakal, wynikał z łączenia go z samą śmiercią, gdyż szakale były zwierzętami, które zjadały zwłoki, te, które się rozkładały. Łączono go z mumifikacją, gdyż wierzono, że wtedy umarły zazna spokoju. Szakale go nie zjedzą. Potrafiły one nawet rozkopywać groby. Charakterystyczna czerń Anubisa, w jakiej wyobrażano to bóstwo, nie miała nic wspólnego z szakalem, lecz z barwą rozkładającego się ciała i czarną glebą Doliny Nilu, która symbolizowała odrodzenie.
W kontekście grobowym Anubis zawsze jest przedstawiany jako towarzysz mumii zmarłego, którą ma strzec. Podczas balsamowania preparator mumii był rytualnie przebrany za Boga, wkładając odpowiednią maskę. Scena ważenia serca z Księgi Umarłych zwykle pokazuje Anubisa dokonującego pomiaru decydującego, czy zmarły może wejść do podziemi, królestwa Ozyrysa. Pieczęcie grobowe z okresu Nowego Państwa przedstawiają to bóstwo na szczycie dziewięciu łuków, co miało symbolizować jego dominację nad, przyjaci- nad nieprzyjaciołami Egiptu. W dawnych źródłach greckich bywał identyfikowany z Kronosem. W późnych czasach, w okresie ptolemejskim, łączono go jednak z Hermesem i w ten sposób powstał synkretyczny Hermanubis. Ja dziękuję Ci za uwagę i pamiętaj, nie ma się czego bać. Chyba. The Art of Horror, czyli spotkania o niepokojących rzeczach.